Jaki będzie ten sezon, o co będziecie walczyć, czego mogą spodziewać się kibice?
No cóż, tak jak już chyba przyzwyczailiśmy e, od kilku sezonów, e, nie będziemy obiecywać, deklarować, e, o które miejsce będziemy grali. Na pewno w każdym meczu damy z siebie e, maksimum, na to, na co będzie nas stać i w każdym meczu będziemy chcieli, chcieli zwyciężać. A, a co się urodzi po, po, po kilku kolejkach, po, po, na koniec sezonu, to, to zobaczymy.
Konkurencja będzie bardzo duża, na pewno stawka będzie wyrównana i postaramy się po prostu zwyciężać w każdym kolejnym meczu.
Powinniśmy grać o coś, czyli o gdzieś tam te lokaty z przodu. No nie mówię o mistrzostwie, nie mówię o jakimś tam e, najwyższym celu, ale przynajmniej nie gorzej niż teraz, a jak będzie, to się okaże. Kibice też wiedzą, nie? Mniej więcej jak my wyglądamy, walka w lidze i jakby podjęcie wyzwania, jeżeli chodzi o jakieś mecze pucharowe, to owszem, natomiast te mecze pucharowe, no, no nikt tak szczerze do końca nie oczekiwał, że my będziemy, nie wiem, w Lidze Mistrzów, no bo trzeba mierzyć siły na zamiary, no czasami się zdarzają jakieś przypadki mniejsze lub większe, natomiast e, nie jest to jeszcze zespół, który może toczyć boje z, nawet ze średniakami europejskimi.
Kibice nam pokazali po meczu, że, że są z nami cały czas i e, nie było, nie było gwizdów, tylko wręcz, e, wręcz duże wsparcie i za to na pewno im dziękujemy. E, myślę, że, e, że pokazali się nasi kibice o wiele lepiej niż my, niż my na boisku i e, no, chociaż z tego można być dumnym.
No na pewno to nie był najlepszy mecz w naszym wykonaniu, chociaż przeciwnik też był, myślę, wysokiej klasy i no nie wyszło, nie udało się po prostu. Kibice do samego końca nas dopingowali wtedy, kiedy nawet przegrywaliśmy pięć zero, więc myśl, ja wierzyłem w to, że, że przy, pojawią się dzisiaj.
A na kibiców tutaj zawsze możemy liczyć, bo i wczoraj, kiedy wynik był jaki był, no kibice naprawdę zachowywali się super, dopingowali nas przez całe spotkanie. Po meczu gdzieś tam nas próbowali pocieszać, żebyśmy się nie przejmowali, no i na pewno na, na kibiców zawsze możemy tutaj liczyć.
No to już wiadomo, kto będzie najlepszy przez najbliższe siedem sezonów.
I wiemy, że kibice nas zawsze wspierają. Nawet jak nam się czasami podwinie noga, zawsze na nich możemy liczyć, także byliśmy pewni, że dzisiaj się zjawi- zjawią.
W każdym meczu będziemy grać o zwycięstwo. Wierzymy, że przy waszej pomocy będzie to możliwe. Także jeszcze raz z góry dziękujemy za wasz doping i liczymy na was.